Cześć! Ostatnio za namową użytkownika Grombindal założyłem czarnopolski Discord, na którym zebrała się mała póki co społeczność fanów Age of Sigmar i na którym dzielicie się swoimi pracami modelarskimi związanymi z Age of Sigmar. Na tyle dużo fajnych prac nadesłaliście na ten kanał, na tyle ciekawych modeli, że postanowiłem sobie co jakiś czas robić takie top 5 moich ulubionych, takich, które najbardziej mi się spodobały, modeli nadesłanych przez Was na Discord Czarnej Polski do działu modelarskiego. Także dzisiaj przedstawię Wam pierwsze 5 modeli, które spośród tych wszystkich, które Wy nadesłaliście na Discord, ja sobie wybrałem jako te, które najbardziej ujęły mnie za serce i najbardziej mi się spodobały. I takie zestawienie będę robił co jakiś czas. Jak będzie dużo modeli, to co tydzień, jak mniej, to co jakiś czas. Jak się nazbiera takie 5 modeli, które uznam, że wow, to są takie modele, które w takim zestawieniu warto, żeby się znalazły. Zaczynamy pierwsze zestawienie od numeru 5 i numerem 5 jest figurka użytkownika Will and Heart. Jest to Sequitor. Sequitor pomalowany na niebiesko z fajnym non-metallic metalem w postaci złotego dookoła tej niebieskiej płyty, w którą jest okuty Sequitor, i płonącego tego młota, który dzierży w swojej dłoni. Bardzo mi się podoba ten Sequitor. Podoba mi się to, że brązowa obwódka ładnie kontrastuje z całym modelem, który jest fajnie wyhighlightowany. Szczególnie widać to na tym białym płaszczu, który ma na sobie Sequitor. Bardzo widzę, że tutaj dużo kolorów zostało użytych i daje to fajny, kontrastowy efekt. Przez co Sequitor wylądował na miejscu piątym, ponieważ jako całość prezentuje się bardzo dobrze i z tego co widzę, są to barwy Celestial Vindicators, o ile się nie mylę, i jak na Celestial Vindicators ten Sequitor wygląda bardzo, bardzo nieźle. Także przejdziemy do miejsca czwartego, który też należy do Stormcast Eternals i też do Sequitorów, ale jest to cały oddział namalowany przez użytkownika Bahusan. Użytkownik Bahusan namalował cały oddział, pomalował cały oddział Sequitorów i wygląda to bardzo, bardzo zacnie. Są pomalowani w barwy Hammers of Sigmar, czyli w złoto-niebieskie, ale widać tutaj szczegółowość, dbałość, są to czysto pomalowane modele. Nie ma jakichś tam plam, z miejsc, w których się rozpada farba i tak dalej, i tak dalej. Coś krzywo pomalowane nie występuje na tych modelach. Te modele są bardzo czysto pomalowane w ciepłych, takich fajnych barwach Stormcast Eternals. Do tego podkładki są dość szczegółowo pomalowane. Widać tutaj różne kolory, od czerwonego, jakieś zielenie liści, czerwone liście. Bardzo dobrze to wszystko wychodzi i jako cały oddział ci sekwitorzy prezentują się no bardzo, bardzo dobrze i efektownie. Pewnie na polu bitwy wyglądają równie dobrze, także sekwitorzy Bahusana na miejscu czwartym wylądowali. Na miejscu trzecim natomiast użytkownik Nagash wysłał oddział Dead Rattle z Wraith Kingiem i bardzo mi się podoba sposób, w jaki metale zostały zastosowane na tych figurkach. Są to bardzo mrocznie wystylizowane kolczugi i zbroje i elementy zbrój płytowych na tych szkieletach. Szkielety są też dobrze pomalowane, ale Wraith King wyróżnia się fajnie pomalowanymi metalikami. To wszystko jest utrzymane w takiej mrocznej stylistyce i bardzo dobrze prezentuje się na figurkach Dead Rattle, taka mroczna, grimdarkowa stylistyka, dlatego na miejscu trzecim Dead Rattle Nagasha wylądowało. I przejdziemy do miejsca drugiego. Na miejscu drugim ponownie użytkownik Will and Heart, tym razem z Lordem Arcanum na Gryph-Chargerze. No i tutaj, co by tu rzec, bardzo czysto pomalowana figurka, fajne przejścia na tym Gryph-Chargerze. Szary z tym takim ciemno-białym, kremowym się bardzo dobrze prezentuje. Świetnie to przebija ten czerwony płaszcz na Gryph-Chargerze i ta niebieska obwódka wokół jego zbroi oraz sam Lord Arcanum z czerwonymi elementami i z niebieskimi elementami, też pomalowany w barwach Hammers of Sigmar. Czerwony diadem na jego lasce też bardzo fajnie kontrastuje z złotym i z srebrnym, z którego laska jest, w barwach których ta laska jest pomalowana. Także Lord Arcanum bardzo czysto, schludnie pomalowany, w ciekawych barwach. Gryph-Charger wyróżnia się, zbroja się wyróżnia, podkładka bardzo czysta, fajnie dodane te zielone trawki, które dobrze kontrastują z szarością kamienia i dobrze dobrany brąz na obwódce spowodował, że Lord Arcanum wylądował na miejscu drugim i kończy to pierwsze cztery miejsca. Przechodzimy do miejsca pierwszego, z pierwszego zestawienia modeli, które nadesłaliście na Discord do działu modelarskiego. I jest to użytkownik Jagred z Hearthstone'em Beastmenów.
Ten Herdstone jest nie dość, że pomalowany bardzo schludnie, w świetnych barwach, świetnie ten niebieski monolit kontrastuje z szarością tej podstawy, na którym został postawiony ten Herdstone. I od razu co się rzuca w oczy, to ten efekt takiego lightning światła zastosowany przy tym rozpalonym ogniu wewnątrz Herdstone'a, przez co całość i te pomarańczowe wykończenia na krawędziach kamienia otaczającego ogień powodują, że całość wydaje się żywa bardzo i Herdstone wydaje się faktycznie płonąć i mienić tymi plugawymi runami chaosu. Dlatego Herdstone wykonany do tego jest bardzo schludnie, nie widać żadnych błędów, żadnych takich większych niedociągnięć. Góra Herdstone'a też bardzo fajnie pomalowana, tak dość już grimdarkowo to wykończenie zrobione z tego co widzę, z tych drewnianych patyków, które składają się na rogi tego Herdstone'u. Także na miejscu pierwszym Herdstone Jagreda ląduje w pierwszym zestawieniu. I tak oto kończy się szybko pierwsze zestawienie modeli, które nadesłaliście. Jeżeli chcecie dołączyć do modeli, do nas, do naszego Discorda, to link znajduje się w opisie filmu. Zapraszamy tam w dziale modelarskim, możecie dzielić się swoimi pracami związanymi z Age of Sigmar i jeżeli się ich uzbiera na tyle dużo, żeby będzie znowu 5 takich modeli, które uznam, że wow, to są modele, o których warto wspomnieć ludziom, to powstanie drugie zestawienie. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć.